Dzień dobry paniom. Jak ma na, macie na imię?
Anka?
Marysia.
Pani Aniu, pani Marysiu. Ja, jako dzieciak, z moją babcią, to robiliśmy jajka na kolorowo w ten sposób, że wrzucaliśmy y, łupiny z cebuli i one wychodziły takie, nie wiem, kolor taki czerwonkawo-brązowy, a wy tu macie nawet zielone.
Z cebuli.
A to ja z farby robiłam. Ale jak na przykład kiedyś jeszcze u rodziców jak byłam, to mieliśmy pszczoły, nie? I mieliśmy swój kit, no pszczeli taki kit, nie? I też tak się robiło na gorąco, na jajkach. I gotowało się od razu to i to, to co było takim kitem, ten wzór, to potem było to białe, a to było kolorowe. To bardzo pięknie to było.
Aha.
Jeszcze piękniejsze, tylko ja nie mam kitu, więc to wymyśliłam sobie takie drapanie.
Aha, czyli teraz drapanki, bo teraz wcześniej też drapaliśmy, ale była też jeszcze inna metoda, mianowicie świeczką nacieraliśmy różne wzory i wtedy farbka, ale zimna farbka oczywiście, nie przylegała i się zmieniał, zmieniał się wtedy kolor i tam, gdzie było, gdzie była świeczka, gdzie był tłuszcz, to, to nie było zakolorowane.
Mhm. A teraz to są nawet jeszcze kalkomanie takie na gorąco się robi. Są już wzórki, nakłada się na jajko, wsadza się do wody, się przykleją, przykleja i są takie piękne wzorki też. Nawet mam tą kalkomanię w domu. <laughs>
Pani Aniu, pani Marysiu, powiedzcie mi, po co my w ogóle przyozdabiamy te jajka na święta?
Żeby był uzdobiony i w koszyczku było na stole przede wszystkim, a potem najpierw w koszyczku najpierw, nie?
Ładnie, żeby było tradycyjnie.
Poświęci sobie z baranki, jajeczka, tam zajączka można sobie dać, no i chrzany, co tam jeszcze się daje, bo zapomniałam.
Kiełbaskę, chlebek, szyneczkę.
Aha, kiełbaskę, no tak, no właśnie.
Wszystko się daje do koszyczka.
I taki barwinek ustroić koszyczek, taki zielony.
Dawniej to masło, chlebek przede wszystkim.
O, masło też, jeszcze pamiętam, mama robiła w takim, a, takim małym pojemniczku robiła, taki kieliszek jakby było, nie?
Sól, o sól.
To masełko sadziła, bo to jeszcze swojskie było masełko. I potem taki krzyżyk jeszcze robiła na tym, na, na wierzchu takim.
Wszystko się...
No, a pięknie mieliśmy, taki dosyć duży koszyk mieliśmy.
Dzisiaj to już nie ma tego, nie. Dzisiaj nie ma tego.
Ja z licznej rodziny pochodzę, to nas było dużo, ośmioro, ja najmłodsza. Wszystko mi rodzeństwo zmarło niestety.
No to podobnie jak u mnie.
Ale ja, to
No ale taki nas, nasz los.
Ja w ogóle, w ogóle pochodzę z Dolnego Śląska, z Lubina.
To jakim cudem, pani Aniu, pani tu się znalazła?
A tu tylko stąd to teściowa tylko pochodzi. Mąż z Wałbrzyskiego, ja jestem z Lubina, a jesteśmy w Umianowicach. Już czterdzieści lat.
A, no takie losy są.
trzydzieści dziewięć tak się mówi.
No tak, no tak.
Mój młodszy synek ma teraz czterdzieści jeden lat, dzisiaj urodziny na, na, ma Leszek, a starszy jest dziewięć lat starszy, czyli pięćdziesiąt już ma, nie syn?
Ale co, już żałuje pani, że pani tu się przesiedliła?
Nie, no już teraz nie, <laughs> nie mam nic.
Teraz nie.
Teraz to już nie żałuję po tylu latach.
Ale trzeba było się narobić w mieście, to byłam sobie panią, nie? Chodziłam sobie do zakładu, szyłam wycierusy, szyłam takie bluzy na maszynie takiej japońskiej, o takim overlocku pięcionitkowym, to sześć lat pracowałam, no i z tego tylko mam emeryturę, bo z rolnictwa tu nie miałam, tylko tak dla siebie robiliśmy
Na starość to lepiej w mieście jak na wsi.
Mhm.
rolnictwo, nie? Także nie miałam. No ale co zrobić, teście poumierali, nie ma teściów, męża mam też bardzo ciężko chorego.
No taki to nasz los. Powiedzcie, oj, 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 oj.
Uje, ujęli mu nogi, także makrabra.
Niedobrze, niedobrze.
No, syna mam w Pińczowie, a drugi jest tam na Dolnym Śląsku po naszym mieszkaniu właśnie. A my tu wybudowaliśmy
Aha.
No niedobrze, bo młody przecież
dom.
No niedobrze.
jeszcze się
siedemdziesiąt trzy lata mamy, on też teraz.
Mhm, mhm.
w zeszłym roku mieli męża.
Y, powiedzcie mi panie, bo tak, powiedziałyście, że różne cuda w koszyczku, to chyba raczej wiemy, jaki element najważniejszy? Czy jajko jest najważniejsze w koszyczku?
No nie jajko może nie, chleb.
Chleb, chleb. Tak jak opłatek na Wigilię, tak chleb.
Najważniejszy jest chleb. <clears throat> Chleb,
Chleb, a mnie się wydawało, że jajko.
Nie, nie, nie.
sól.
Jajko jako symbol odrodzenia.
No tak, ale chleb, podstawa.
No, no tak, ale chleb to jest chleb.
Bez chleba nie ma życia niby, nie? Mimo wszystko.
Aha, aha.
Bez jajka możemy żyć, a bez chleba niestety. To już takie pierwsze, pierwsze, nie?
No tak, no tak, no tak. Czy młodzi, bo tu na razie jest tylko jedna taka młodziutka dziewczynka z nami, może jeszcze przyjdą młodzi się garną do tego, żeby, żeby,
Przyjdą, przyjdą, jeszcze dzieci idą.
Może przyjdą jeszcze, idą dzieci.
jak to się mówi, krasić jajka, tak? Krasić? Czy kolorować? Czy drapać?
Kolorować, kolorować.
Kolorować, może kolorować, kolorować
Jakie słowa należy użyć?
Kolorować, kolorować.
Kolorować.
Malować można też.
Podtrzymują tą tradycję, pani zdaniem?
Mm, to ja wiem, za bardzo nie wiem.
No, sąsiadka lepiej. Ja to tam tylko w cebuli ugotuję i do koszyczka włożę.
No to też tak koszyczku, też tak robiłam nieraz, jak nie było czasu, to tak też w, w cebuli, w buraczkach można, można w życie, to zielone wtedy kolor wychodziły, tak, w żyto.
W życie? Ale to...
Takie na polu jeszcze było takie zielone.
Aha, czyli te, te zielone odrosty młode, tak?
Mm, buraczka to, to bordowe piękne były, no.
Listki, listki zielone. To nie wiedziałem o tym.
Mm.
I zielone wyjdą?
No chyba jestem starsza, to lepiej wiem. <laughs>
A teraz panią zapytam o imię.
Tak. Krystyna.
Pani Krysiu, co pani robi?
Robię kwiatuszki z krepliny do tegorocznej palmy wielkanocnej. <clears throat> Właśnie to jest żonkilek.
Mhm.
No może nie bardzo przypomina prawdziwego, ale
Pokażmy go do kamery, żeby nasi widzowie też zobaczyli. Piękny.
piękny.
Jak pani to osiągnęła? To bo ja rozumiem, w środku jest jakiś pręcik.
No, wszystko jest z krepliny. Najpierw może od podstawy zaczniemy.
No.
Robimy z takich, skręcamy, tniemy. To jest, utnie się tu kawałeczek, stanowi środek tego kwiatu.
To jest zwykła bibułka, prawda?
Tak, kreplina. To jest ta twardsza bibuła, bo z tej się bardziej wykonuje.
Peplina, kreplina.
Kreplina, dokładnie, tak. No i to stanowi środek.
I z tego trzeba skręcić taki pręcik, tak?
Taki pręcik, no tak jakby, no żeby to mniej więcej przypominało prawdziwego kwiatuszka. No a tu już mam trochę przygotowane, żeby było szybciej. Tu powstaje to serduszko. Robimy tak. Później to razem sklejamy. Łączymy ze sobą. No troszeczkę się trzeba pobawić tym. No i składamy później płatki i powstaje nam taki kwiatuszek.
Listki. No piękny.
No można różne, na przykład te są niby krokusiki rozłożone, tu są goździki, to są takie miniaturki.
Ale niech pani, pani, o, pokażmy to widzom. No przepiękne pani robi te kwiatki.
Tam jest cały zestaw kolejnych kwiatków na stole, no tu też mamy takie, koleżanka zrobiła. Te się nadają do takich małych palemek, nie?
Mhm.
Bo są takie malutkie.
Dobrze, dawniej palma, przynajmniej ta oryginalna, biblijna, to, to przecież roślina zielona, liść. U nas nie rośnie, wiadomo, skorzystaliśmy z bazi, które ma pani tutaj naszykowane.
Tak, tak. No można wykorzystać trawy z lata suche, no te palemki tak zwane tak samo są podstawą, no i przede wszystkim bazie, nie? No i do tej pory mieliśmy zieleninkę, bukszpan, ale teraz bukszpany niestety umarły, więc korzystamy z innej zieleniny, na przykład z takiej jak tuja.
Mhm.
Dodajemy tuję, na przykład gałęzie tui możemy dodać.
Gał, gałęzi, aha, tuja, tak?
Tak, no na przykład my mamy to dzisiaj wykorzystywać do palmy, nie?
Mhm.
Układać je.
A pani Krysiu, niech mi pani powie tak. Palmę to tak zaczynamy na palmę robić, czy ma pani jakiś konkretny plan?
To znaczy, nie, nie.
Czy jest jakiś szkic, jest jakiś zamysł, uzgadniacie między sobą, jak ona ma wyglądać, czy jak Pan Bóg pozwoli?
No, no, no na pewno jest jakaś ta kolorystyka, no na przykład jak tu jest malutka, nie? No to trzeba od czegoś zacząć, żeby nie powstała jakaś miotła z tego, nie? Żeby to jakieś miało swoje walory wdziękowe, żeby ładnie wyglądało. No to tak samo robimy tą dużą palmę, nie? Zaczynamy od podstawy, później różne kolory kwiatków.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Od podstawy, to znaczy od dołu ją zaczynamy budować, czy od góry?
Nie, znaczy źle mówię, od góry, nie od podstawy. No i ten, ta jest na przykład sama się utworzyła, no bo tu są bazie, jest palma, powstało sama taki stożek, nie?
Mhm.
Ale jak robimy tą dużą palmę, no to wykonujemy ją na kiju takim dużym. Mamy pod, od góry, tak, tak, tak.
Aha, ale, ale też zaczynamy od samego wierzchołka, tak? Od wierzchołka i dokładamy coraz niżej i zawijamy, tak?
Tak. Tak, tak. No i przybieramy zieleniną, później dekorujemy na końcu, jest podstawka, wstawiamy, jest gotowa do kościoła.
Aha.
No, także zaczynamy od poniedziałku.
A tą na konkurs? Czyli jeszcze dzisiaj nie będziemy budować, jeszcze nie.
Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj się bawimy w te...
Ale mamy jakiś plan na nią? Czy może nie, zdra- nie zdradzimy, żeby inni nie wiedzieli, tak?
Mamy, ale to taka mała tajemnica, tak, tak, <laughs> żeby inni nie wiedzieli, no właśnie dla konkurencji. A dzisiaj to tak chcieliśmy pokazać takie małe palemki, takie podstawowe kwiatuszki. Może ktoś się z nami wymieni swoimi jakimiś tam umiejętnościami, jakieś inne kwiatki nam pokaże, no.
Mhm.
Wszystko zależy od tego, jakie tam kto będzie miał chęci.
I z, i, I z tymi małymi też pójdziemy do kościoła, poświęcimy, co dalej robimy z tymi palemkami.
Tak, tak. No, jest bardzo dużo obyczajów i takiej magii, można powiedzieć, Niedzieli Palmowej. No bo na przykład po powrocie z kościoła, przynajmniej mnie tak opowiadała moja babcia, poprzednicy jeszcze, że gospodyni brała tą palmę, jak już była poświęcona w kościele, chodziła po domu, błogosławiła wszystkich po głowach, nie? Żeby się tak darzyło, żeby było tam szczęśliwie w tym domu, a później urywała te kotki wiklinowe, no i każdy w domu musiał zjeść chociaż jeden ten kotek.
No o tym słyszałem, to pamiętam.
I, i to właśnie wróżyło później, że przez cały rok tam gardło nie bolało, był zdrowy, tak.
Że człowiek jest zdrowy, prawda?
Z kolei gospodarz urywał całe te wiklinki takie na kawałki, dzielił, zanosił je na pole i, i wtykał, nie na polu, tam na czterech tych rogach, bo to też miało, ale strasznie głośno, miało stanowić taką ochronę tego pola przed, przed tymi no, gryzoniami, przed zarazami. A palma, która tam już pozostała po tych wszystkich obrzędach, po tych magicznych, bo to takie było magiczne, takie, no taka tradycja, nie? Yy, gospodyni wsuwała za obraz, tylko obraz musiał być święcony, nie tam jakiś tam krajobraz czy coś, tylko po prostu święty. No i ta palma cały rok w domu była, chroniła, nie, rodzinę przed, przed też nieszczęściami. Jak była na przykład burza, to ją brała, tam wychodziła nad ganek i, i roztegotywała te chmury niby. No może to była prawda, może nie, no ale w to wierzono.
No tak.
No i później z kolei jak już rok minął, no to dawniej nie tak jak teraz, że się tam czy wyrzuci, czy spali, powinno się spalić tą palmę. A wtedy co niektórzy zanosili do kościoła te palmy, ksiądz palił, no i właśnie tym popiołem z tych palm święcił, posypywał w, w środę popielcową głowy ludziom. No piękne są te tradycje, no ale tak jak wszyscy już zanikają, no młodzież się nie interesuje tym. My tam jeszcze czerpiemy od starszych takie te różne opowieści, no, no, no piękna jest ta nasza tradycja ludowa. Tylko że, że niestety zanika coraz bardziej.
Zanim
No. Brak zainteresowania nią.
buczy syrena, ktoś podpalił łąki.
Tak. No prawdopodobnie. Także no, no piękne to wszystko jest, z tym, że tak jak nasze pokolenie zaniknie, to pewnie już tradycja też odejdzie.
Tam z, ta, z tamtej strony. Fajnie, dziękuję.
Dziękuję.
Dobra. To teraz tu idę do pań.
Tak.
No, chyba się dobrze nam nagrywa. Co tutaj robimy, bo tu koszyczki bardzo ładne.
Tak, tak, tak. Tu przy naszym stoisku robimy sobie koszyczki, stroimy, bo e, muszą być wystrojone do święcenia. Im piękniejszy, tym ta święconka będzie lepiej smakować.
Matko kochana, jakie to ładne.
No to jest akurat nasz pokazowy już zrobiony.
Po, pokażmy. Co to znaczy pokazowy?
E, No chcieliśmy pokazać tutaj, e, kto przyjdzie, będzie chciał sobie e, wystroić, jak to może wyglądać.
Aha, aha, aha. Czyli jako wzór dla dzisiejszych uczestników.
Tak, tak, tak. Ja tu właśnie też już szykuję kolejny, a tutaj już mamy nasze się ustawiają w kolejce, żeby robić swoje.
Mhm. Okej, to opowiedzmy teraz o dzisiejszym spotkaniu, bo tu z paniami zaczęliśmy od tradycji, od techniki, a powiedzmy o współczesności. Co to za spotkanie i skąd taka tradycja? Czy, czy co roku tak robicie tu w Umianowicach, czy to już jest teraz robione?
E, Nie, nie, akurat, e, akurat nie jest co roku. E, W tym roku żeśmy sobie wymyśliły takie warsztaty. E, Stwierdziliśmy, że najwyższa pora e, nauczyć tutaj i pokazać, jak się robi palmy, e, co jeszcze można na święta e, przyszykować, że to może być e, wspaniała zabawa nie tylko dla nas starszych, ale zarówno i dla dzieci.
Mhm.
E, Przyszykowaliśmy różne e, tematyczne rzeczy.
Czy, bo ja, ja, ja się spodziewałem, że jak tu przyjadę do, do państwa, to będziemy robić palmę tą konkursową, a widzę, że nie.
Nie, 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 konkursowa palma się robi zupełnie gdzie indziej, <laughs> w tajemnicy.
Aha, tajem, to, to już pani Krzysia powiedziała, że tajemnica jest, tak?
Tak, tak.
Żeby konkurencja nie podejrzewała.
Nie, nie, nie.
Czy dzisiaj co? Uczymy się y, ozdabiać jajka, y, robimy małe palemki, tu panie zdobią koszyczki.
Tak, tak. Y, tak, y, tutaj koszyczki, y, tam y, dzieci robią własne koszyczki, mamy jajeczka do ozdobienia, a tam jeszcze dla najmłodszych y, mamy kolorowanki takie świąteczne, gdyby już y, ktoś y, chciał coś takiego zrobić, nie?
Aha.
No, dzisiaj mamy bardzo wiele y, tematycznych zajęć.
No to,
Dla każdego coś.
no to super, super. No to mi się podoba, niesamowicie.
Dziękuję.
Nie wiem, czy to będzie dobrze w kamerze widać, ale, ale słuchajcie państwo, no przepiękny, przepiękny koszyczek.
Każdy myślę, że taki będzie piękny. Jak pójdziemy do kościoła.
No to tak, no będzie to wrażenie.
Tak, dokładnie.
Pięknie, pięknie. Pani Dorotko, co, co robią nasze dzieci dzisiaj?
E, Nasze dzieci dzisiaj będą przygotowywać takie koszyczki własnoręcznie zrobione i takie króliczki do koszyczka.
Aha, czyli dzieci też, jak będziemy szli ze święconką, mogą nosić własne, własne, własne koszyczki.
Będą miały swoje własne koszyczki przez siebie przyozdobione.
I chce mi pani powiedzieć, że to dzieci zrobiły?
Każdy tak. Nie, to jest jak koszyczek ma wyglądać, a dzieci teraz kolorują, potem będziemy je składać w takiej formie.
Na wzór.
Do tego mają jeszcze wzór y, zajączków, o, które też będą przygotowywać i będą składać.
Aha. No to poczekamy, zobaczymy, jakie będą efekty.
No, zobaczymy.
No to powodzenia.
Jak na razie idą pięknie.
<laughs> Super.
To jest tak.
A tu, przy tym stole, co robimy?
Malujemy pisanki.
Pisanki malujemy, tak?
Pisanki, tak jest.
I czy mamy jakieś wzory, czy to dzieci same wymyślają?
Dzieci same, nie, są, są, są tutaj kłoczaczki, ale wena twórcza jest piękna.
Mamy wzory wydrukowane, już są fajnie.
No, ale ty masz piękny tam, piękny malunek. Pokażesz do kamery, żeby widzowie zobaczyli. Tam jest kamera. Pokaż, pochwal się, jak pięknie. No ślicznie. I co ta pisanka przedstawia? Co ta pisanka przedstawia?
Kurczak.
Kurczaki.
A mi ostatnio mama wyciągnęła ząb.
Co mama?
Mi ostatnio mama wyciągnęła ząb.
Ząb?
No, dwójkę.
A, wróżka zębuszka.
No.
Była wróżka zębuszka?
No, mama wróżka zębuszka.
<laughs> Pochwal się do kamery, co namalowałeś. Pokaż tam, niech telewidzowie zobaczą. No pięknie. A ty co malujesz? Koszyczek, tak? To będzie koszyczek, tak? Możemy już go pokazać, czy jeszcze nie?
Jeszcze jak skończę kółeczko.
Jak skończysz, tak?
Pomarańczowego, zielonego, żółtego.
Zielonego.
Zielonego. Dobra, będzie zielony. Marcheweczka będzie pomarańczowa, nie? Dobra. A króliczek będzie zielony. Puszka najpierw. Dobra. Wy tu jest taki kleisz sobie?
Zaraz się bierzemy za palmę, dziewczyny, będziemy robić palmę.
To takie
No ja muszę mieć wszystko.
Ja kiedyś zerwałam złe i wszystko mi się popsuło.
Suszone. Wszystko musi być. Wystarczy, ale jeszcze ten. Tam kwiat. Takie różne. Nie tak, trzeba uciąć, bo będą za
Nie, no to takie samo.
No,
Kleimy.
No jeszcze tu.
Tego przykleimy sobie tu. Złapiemy go i zobacz, jak będzie ładnie. Nie, tak jest.
Takimi pineskami, czym tylko chcesz. Tak, kochanie, ściągnij.
Nie. Jeszcze jeden chcesz, serce?
Tak, tak. Aha, bo te nie mają naklejki. Dobra.
Wiesz co, tu jest... Y...
Taki kolor różowy?
No masz.
Mogę narysować oczko?
Możesz narysować.
Jeszcze jedna potrzeba. Jeszcze jeden. Jeszcze...
No Maju, wiesz, że ja ci źle powiedziałem, to jeszcze ci pokażę, dobra? Czekaj.
Czy tutaj z boku?
No. I tak zrobimy dziób, dzióbek.
Nie jajeczko.
Jajeczka są tam.
A ja robię tego?
Chcesz
Tego?
Dobra.
Lubi?
Teraz przybieramy.
Tak, ta córka pani powie, że wszyscy
To co, Adaś? Koszyczek? Jeszcze jeden?